Znajdujemy się w miejscowości Laskowice. Oczywiście restauracja Statek. Można zjeść na statku. Można zjeść w wspaniałej knajpie. Świetnie pomyślane miejsce. Na pewno warto tu przybyć. Aż dziw, że jest tu naprawdę tyle stateczków, łodzi, łódek i dziwnych rzeczy, bo jest to miejsce bardzo wyjątkowe. Niby blisko Mosznej, a jakże urocze ze względu na te łodzie. Kto by pomyślał, że łodzie w środku, prawie że przy granicy z Czechami. Miejscowość Laskowice, niedaleko Mosznej, niedaleko Białej. Fantastyczne miejsce.